Wow, so fast.
To do mnie. Już idę. Otwieram. Dzień dobry. Dziękuję. To wszystko dla mnie. Zamierzam trochę ulepszyć to łóżko. Co to jest? Co ona kombinuje?
Let's go.
Zaraz ci pokażę. Zamienię kiepskie łóżko w łóżko idealne. Niewiele do tego potrzebuję. Oj, nie mogę tego utrzymać. Ostrożnie. Wszystko okej, nikomu nic się nie stało. No to kontynuuję. Nic ci nie jest? Tak, tak. Mówiłam, że wszystko w porządku. Znalazłam bardzo ważny element dla mojej konstrukcji. Niech tu leży. O, i jeszcze jeden. Dobra, to już ogarnęłam. A teraz wiertarka. Ojej, przewrócę się! Mówiłam ci, żebyś była ostrożniejsza. Nic się nie stało. Teraz pozbędę się tych śmieci. I będę budować łóżko. To proste. Trzeba tylko dobrze przymocować te deski. A to już połowa roboty. Świetnie. Nieźle mi to idzie. Doskonale. Zrobione. Wow, ja też takie chcę. Bez problemu mogę sobie na to pozwolić. Już tu są. Wejdźcie. Tu są wasze pieniądze. Za chwilę wszystko zrobimy. Dziękuję. Co to? Uff, to było trudne. Jak to? Ale super! Nie ma w tym nic dziwnego. Będę miała najlepsze łóżko na świecie.
Cool.
I jeszcze kwiaty dodali super. I poduszki na sam koniec. Ostatnie akcenty. Uważajcie na oczy. Wow! Myślałeś, że mnie pokonasz?
Wow.
Kurczę, jak tu twardo siedzieć. Jak tu fajnie. Dlaczego ona na mnie tak patrzy? No i dobra, co by tu porobić? A, to może mi się przydać. Zasłony. Teraz na pewno będzie pięknie. A gdyby tak wziąć jeszcze coś? Tak za jednym zamachem. Teraz trzeba to wszystko przymocować. Zszywacz mi w tym pomoże. Zaczynam.
One more. Let's go.
Okej, jedna zasłona przyczepiona, teraz druga. Gotowe. Aj, czemu rzucasz narzędziami? Ojej. Teraz wszystkich zaskoczę. Najważniejsze, żeby to porządnie związać.
Zrobiłam piękny hamak. Mogę w nim teraz odpocząć. Bardzo wygodny. Zrobiła sobie hamak? No, możesz mi zazdrościć. Trochę tu nudno. Mam pomysł. Hamaka póki co nie potrzebuję. Z tej szafki nocnej i tej tkaniny zrobię sobie stół. Powinno wyjść pięknie. Teraz trzeba go nakryć. Akurat mam tu serwis do herbaty. Z takimi słodkimi kubkami. Witajcie na herbatce, moi przyjaciele.
Oh my.
Co to za przedszkole? Herbaciane przyjęcie? Mam lepszy pomysł. Chcę posłuchać muzyki. Na pewno będzie o mnie zazdrosna. Dzień dobry. Wejdźcie, postawcie to tutaj. Urządzasz dziś imprezę? Co to za impreza bez świateł? Masz rację, dziękuję. Dobra robota. Wasze pieniądze. Dziękuję. A teraz muszę zaprosić wszystkich znajomych. Dziewczyny, no cześć! Dawno was nie widziałam. Pobawmy się. Zaraz zrobi się naprawdę wesoło. Co tam się dzieje? Nie wchodzić? Nie bardzo miałam na to ochotę. Jak głośno! Nie wytrzymam, moje uszy! Wyłączcie tę muzykę! No zaraz ją załatwię. Zadzwonię do odpowiednich ludzi i zajmą się nią. Muzyka jest zbyt głośna. Przyjedziesz? Czekam. Tak szybko? Witam, zapraszam to tutaj. Za chwilę to załatwimy, nie martw się. To oni? Tak. Jestem profesjonalistą. Dziewczyny, robicie za dużo hałasu, tak nie wolno. Mam pomysł. To dla ciebie. Bardzo, bardzo dziękuję. To przyjemność robić interesy z takimi ludźmi. Życzę miłej zabawy. Jaki ładny dziś dzień, co? Aż chce się tańczyć i uśmiechać. Prawda? Muszę już iść, do widzenia. Widzisz, jak trzeba rozwiązywać problemy? No i proszę, znowu to samo. Nie szkodzi, też umiem się bawić. Zobaczysz, moja impreza będzie 100 razy lepsza niż twoja. Będę do tego potrzebowała globusa. Wezmę jeszcze płyty CD. Świetnie, tyle wystarczy. Teraz muszę je trochę pociąć. Wycinam z nich małe kawałki. Ostrożnie, żeby się nie pokaleczyć. Świetnie mi wyszło. Mam teraz mnóstwo błyszczących kwadracików. Trzeba je przykleić do mojego globusa. Jeden po drugim i gotowe. Wyszło świetnie. Powieszę go tutaj. Jestem zachwycona. A pozostałymi krążkami można ozdobić ścianę. Przykleję je obok siebie. Wyszło ekstra. Nie mam głośników, ale mam pomysł. Włączę moją ulubioną muzykę, żeby wszyscy mogli ją usłyszeć. No co, podoba wam się, moi przyjaciele? Co to? Jaka fajna impreza! Musimy się tam dostać. Cześć! Możemy się do ciebie przyłączyć? Pewnie, zapraszam. O, to impreza herbaciana, jak fajnie. Jak to możliwe?
Potrzebuję trochę światła, ta książka jest taka ciekawa. Co się dzieje? Żarówka mruga? Mam złe przeczucia. Przepaliła się. Ej, no działaj! Co robić? O, mam pudełko z żarówkami. Jakich dużo. Ta powinna pasować. Można też wykorzystać ją do czegoś innego. Rozłożę wszystkie żarówki na podłodze. Okej. I potrzebuję jeszcze kabel. Gotowe. Teraz muszę przymocować lampki. Zrobiłam to, brawo ja! Co tam się dzieje? Teraz przymocuję lampki do ramy łóżka. Co to jest? Hurra, jak pięknie! Jest bardzo jasno. Teraz mogę czytać moją książkę. Wow, ja też chcę coś takiego. Już zamawiam. To pilne. Dzień dobry. Potrzebuję waszej pomocy. Dodajcie światło do tego łóżka. Nie ma problemu. Mam wszystko, czego potrzebujemy. Będziesz miała najjaśniejsze łóżko w życiu. Włączamy. Gotowe. Pięknie, tu są wasze pieniądze. Dziękuję. O nie, to straszne. Wszystko się pali. Moje łóżko! Co robić? Boję się. Musimy to zgasić. Wiem, zajmę się tym, uratuję twoje łóżko, nie martw się. Gotowe. Udało mi się. Chodź do mnie w gości. Nie mam innego wyjścia. Masz tu całkiem przytulnie. Jakie fajne zabawki. Podobają mi się. No to co, pokój? No dobra. Challenge'u dla artystów. Ale super! Czekoladowa fontanna trafi do tej, która ją najlepiej narysuje. Skoro wszyscy gotowi, to zaczynamy. Ale uwaga, musicie rysować bez użycia rąk. To jedyna zasada. Skoro wszystko jest jasne, to macie minutę. Start, zaczynajcie! Jestem pewna, że wygraną mam w kieszeni. Nie muszę nawet konkurować z tymi nieudacznicami. I kto to mówi? Czuję, że to ja dostanę czekoladową fontannę. Jestem naprawdę dobra w rysowaniu. Co? Fontanna będzie moja. Nie podoba mi się to, co mam do tej pory. Może powinnam zmienić taktykę. Myślę, że rysowanie flamastrem będzie o wiele wygodniejsze. Spróbuję w ten sposób. Idealnie. Właśnie, flamaster! Ja też chcę nim rysować.
Ech, nie potrafisz go nawet otworzyć. To nie jest śmieszne. Co robić? Zwłaszcza, że dziewczyny mają takie fajne rysunki. Nie szkodzi. Jeśli ja nie potrafię pięknie rysować, to muszę zepsuć rysunki innych. Myślę, że to piórko mi pomoże. Co ty zrobiłaś? Przez ciebie zepsułam swój rysunek. Co za pech. Dlaczego się śmiejesz? Zaraz dam ci nauczkę. Twój rysunek czeka to samo. Jego też zepsuję. Odechce ci się ze mnie żartować. Nie, przestań. Tak jest, dobrze jej tak. Chelsea, a ty z czego się tak cieszysz? Twój rysunek też zniszczę. Nie, proszę. Dziewczyny, czas minął. Pokażcie mi swoje prace. Było blisko, nawet nie zdążyłam zepsuć rysunku Chelsea. Zobaczmy, co narysowałyście. Mary, co to jest? To nie wygląda jak fontanna, tylko jak jakaś plama. Samantha, twój rysunek też nie jest zbyt dobry. Nie postarałyście się. A co sądzisz o mojej pracy? Jest lepsza niż inne, ale widziałem ładniejsze. Dobra, skoro reszta rysunków jest jeszcze gorsza, to dziś wygrywa Chelsea. Hurra, starałam się bardziej niż inni, więc zasłużyłam na tę nagrodę. Myślisz, że tylko ty możesz pić czekoladę? Mylisz się, my też możemy to zrobić. Mamy nawet słomki specjalnie do tego celu. To jest takie dobre. Ej, a gdzie jest moja czekolada? Jesteś naszą przyjaciółką, więc podzieliłaś się z nami. Złodziejki! Tym razem wasza nagroda będzie jeszcze fajniejsza. Zobaczcie, jaki uroczy jest ten piesek. Tak, jaki słodki. Przejadł się, więc skorzystał z łazienki i waszą nagrodą jest ta słodka kupa. Kto narysuje ją najlepiej, ten ją dostanie. Powodzenia! Czas start! Nie chcę kupy. Po prostu narysuję coś innego, a nie kupę. Muszę wykonać najgorszy rysunek w moim życiu. Wiem, nie ma nic gorszego niż rysowanie stopą. Od razu przepraszam za ten zapach. Co to jest? To jak broń biologiczna. Skąd się bierze ten smród? To tylko moja stopa. Każda na pewno narysuje coś fajnego, a ja po prostu pomarzę sobie flamastrem na kartce. W ten sposób nie wygram i nie dostanę tej kupy.
Kurczę, zgubiłam brązowy flamaster. Potrzebuję natychmiast zamiany. Wszystko mi leci z rąk. Muszę być ostrożniejsza. Ciekawe, co narysowały dziewczyny? Wasz czas dobiegł końca. Pokażcie mi swoje prace. To już koniec? Hurra, jestem gotowa, aby pokazać mój rysunek. Chelsea, spodziewałem się po tobie więcej. Samantha, brawo, to piękny rysunek. Mary, dlaczego śpisz? Nie śpię. Oto mój rysunek. O, to prawdziwa kupa. A więc to ty otrzymujesz nagrodę. Pogratulujmy Mary. Kupa? Kurczę. Zasady mówią, że trzeba ją zjeść. Tak? Może mi się poszczęści i okaże się, że to czekolada. Fu, ona je kupę. Same jesteście jak kupa. A to jest po prostu pyszny krem czekoladowy. Chcecie spróbować? Jest rewelacyjny. Dziewczyny, tym razem będziecie walczyć o tego słodkiego kotka. On jest taki mały i bardzo puszysty. Jeśli narysujecie go naprawdę dobrze, będzie wasz. Tym razem musicie użyć kredek i rysować na twoich twarzach. Pozostaje mi tylko życzyć wam powodzenia. Dokładnie, po co rysować coś na papierze, skoro sama wyglądam jak słodka kotka? Potrzebuję jeszcze tylko kilku szczegółów i gotowe. Ja też wyglądam jak kotek. Miau. Narysuję najlepiej ze wszystkich. Możecie się starać ile chcecie, ale tylko ja pomyślałam o lusterku. Bez niego nie uda mi się dobrze narysować. Poza tym lusterko nie jest wbrew zasadom. Na pewno to ja wygram. Chelsea nie umie rysować, a Mary... Ej! Używanie lusterka jest wbrew zasadom, wstydź się! Patrz, Chelsea, widzisz to? Tak, to niesprawiedliwe. Musimy dać Mary nauczkę. Zmyjmy jej makijaż. Mary, jesteś gotowa wziąć prysznic? No to do dzieła! Nie, dlaczego to zrobiłyście? Mogłam dostać w prezencie puszystego kotka. A właśnie, kotek. Jeśli makijaż Samanty będzie taki fajny, to nie dostanę tego kociaka. Też muszę go zepsuć. Samantha, twój makijaż się rozmazał. Gdzie? Powiedz mi, naprawię to. Pozwól mi pomóc, nie mam nic przeciwko temu. No dobra. Jeszcze tutaj. Teraz jest super. Bardzo dziękuję.
Dziewczyny, pokażcie mi swoje twarze, zobaczmy, co wam wyszło. Mary, nie postarałaś się. Nawet kot nie może na to patrzeć. Samantha, czy ty w ogóle widziałaś, jak wygląda kot? Co ma z tym wspólnego pirat?
What?
Pirat? Jaki pirat? Chelsea! Dałam ci nauczkę. Dzięki temu mój makijaż wygra.
Okay.
Tak, będę musiał ponownie przyznać zwycięstwo Chelsea, ponieważ reszta z was nie dała rady. Ekstra! Ten maluszek jest teraz mój. A sik! Chyba wróciła mi alergia na koty z dzieciństwa. A wsik! Nie szkodzi, to nic takiego. Kotek będzie w dobrych rękach moich Mary. Nie, on jest mój! Czy ty w ogóle się widziałaś? Najpierw się wylecz, a potem damy ci kotka. Ponieważ poprzednia nagroda była tak wspaniała, ta może wam się nie spodobać. Będziecie walczyć o rybę. Tym razem będziecie malować różnymi sosami. Będzie trudniej, ale dacie radę. Czas start. Oczywiście, to będzie coś wspaniałego. Malowanie sosami jest nie tylko zabawne, ale i pyszne. Co ty robisz? Zachowaj swoje śmieci dla siebie. Przepraszam, nie zrobiłam tego celowo. Dobra, nie czuję się urażona. Malowanie sosami musi być świetną zabawą. Są takie kolorowe. To wygląda całkiem fajnie. Okazuje się, że ketchup to całkiem dobra farba.
Awesome!
Myślę, że sos serowy też będzie okej. Dzięki niemu też można zrobić świetny rysunek.
Yes!
Tak szybko się skończył. Ale nie mam się czym martwić. Wszystkie wyglądają bardzo ładnie, więc każdy sos pomoże mi w rysowaniu. Wow, nie wiedziałam, że rysowanie sosami to taka niesamowita zabawa. Dobra. Kurczę, dziewczyny rysują za dobrze. Muszę się postarać. Ja też chcę mieć ładny rysunek. Sosy naprawdę dobrze pachną. Muszą też bardzo dobrze smakować. Są takie pyszne. Po co w ogóle rysować, skoro sosy są tak wspaniałe same w sobie? Naprawdę? Uważam, że jedzenie samych sosów jest dziwne. Nie jest, to jest fajne i pyszne. Zgadzam się, ale lepiej nimi rysować. O nie! Głupie opakowania! Kurczę, zniszczyły mój rysunek. Jak mogłyście mi to zrobić, głupie śmieci?
O nie, zjadłam wszystkie sosy. Teraz nie mam czym rysować. Ale to nie szkodzi, po prostu podkradnę rysunek Samanty. Wasz czas dobiegł końca. Pokażcie, co narysowałyście. Pokazujcie, a ja w międzyczasie podmienię rysunki. Mary, to nie jest twój dzień. Rysunek jest kiepski.
No.
Bardziej podoba mi się styl Chelsea. Dobra robota. Samantha, ty co robiłaś? Myślisz, że jak będziesz siedziała i nic nie robiła, to nie dostaniesz żadnej ryby? A jednak, gratulacje, to Samantha dostaje całą rybę. To wszystko przez Chelsea. Nie dam rady zjeść tak dużo surowej ryby. Wiem, po co mam jeść surową rybę, skoro mogę ją upiec? To świetny pomysł. Nie bez powodu zawsze noszę przy sobie palnik. Ojej, Chelsea, przepraszam, płomień niechcący cię trafił. Nawet ci pasuje. Odczepcie się. Za pomocą palnika zamienię tę paskudną rybę w pyszne danie. I to jest takie łatwe do zrobienia. Gotowe. Życzcie mi smacznego. Pyszności. Oto moje dokumenty. W porządku, możesz wejść. Wow. Nie mogę uwierzyć własnym oczom. To nie jest kobieta, to jakaś bogini. W dodatku idzie w moim kierunku. Co za piękność. Jak tu gorąco. Proszę, oto mój paszport. W środku jest bilet. Dziękuję. No nie brakuje mi dziś męskiej uwagi. Miłego dnia, chłopaki. Muszę już iść na samolot. Biegniemy, może uda nam się ją jeszcze złapać. A dokąd wy się wybieracie? Proszę mi najpierw pokazać wasze bilety. O, to mój samolot. Co za wspaniała figura. Nie to co u mnie. Wow. Nareszcie. Jestem już taka zmęczona chodzeniem z tym czymś. O, jesteście moi kochani. Mamusia tak bardzo za wami tęskniła. Co za pech. Lecimy na wycieczkę, chłopaki.
Oh, come on.
Witam, poproszę o bilet. Wszystko okej, ale niestety nie możesz zabrać ze sobą psa. Tak jak i innych zwierząt. Mam rewelacyjny pomysł. Wykorzystam mój kapelusz, pod którym schowam mojego ukochanego króliczka. Do zobaczenia, Bobby. Nie martw się, zostanie ze mną. Paszport poproszę. Dobrze, a teraz mała kontrola.
What?
Co my tu mamy? Kurczę. Zwierzęta są surowo zabronione na pokładzie. Ale nie martw się, twój pupil będzie na ciebie czekał i zostanie tu do twojego powrotu. Witam, mogę sprawdzić pana nakrycie głowy? Pokażę ci pewną sztuczkę. Hokus pokus i paszport pojawił się tutaj. Wow, nie do wiary. Proszę pokazać mi ten kapelusz bliżej. Dziwne. Przepraszam, może pan przejść. Z tyłu też czysto. No dobra. Witam. Proszę szybko wchodzić na pokład. Mój królik został tam zupełnie sam. Przepraszam, moja droga, ale wiem, jak ci pomóc. Jedna mała sztuczka i twój futrzany przyjaciel będzie tuż przy tobie. Sekundę. Chyba mi się udało. Oto i on. Wow, dziękuję. Nie ma śladów zwierząt. Proszę przechodzić. Dzień dobry. Papiery w porządku, ale muszę zajrzeć do koszyka. O nie, jest w nim mój kotek. Wiem. Czy ktoś ci kiedyś mówił, że masz wspaniały, wydatny podbródek? Mogę zrobić ci parę zdjęć? W sumie czemu nie? Chociaż chwileczkę. Najpierw muszę poprawić włosy. No, teraz jestem gotowy. Świetnie. Udało się. Teraz najważniejsze jest, aby jak najszybciej znaleźć się w samolocie. Przepraszam, muszę już iść. Co to ma znaczyć? Pusty koszyk? Czuję, że było w nim zwierzę. Dzień dobry. Proszę wejść.
Thank you.
Świetnie. Tu jest moje miejsce. Teraz mogę cię wypuścić, kotku. Jaki słodziaczek. Mogę cię pogłaskać? Oczywiście. Taki miły kotek. Ojej! Chyba mam alergię. Hafsik! Witam, życzę miłej podróży. Dzień dobry. Sprawdźmy dokumenty. I jeszcze przeskanujemy. Masz tu jakieś zwierzę? Nie widzę. Można przejść. Chwileczkę. Kurczę, złapał mnie. Żadnych wyjątków. Zwierzęta są surowo zabronione. Jaka szkoda. Jakie tu panują surowe zasady. Pewnie żaby też nie można przenieść. Muszę szybko coś wymyślić. Mam książkę, którą przeczytałam w całości, co oznacza, że mogę ją szybko zmodyfikować. Nigdy nie podobał mi się ten rozdział. Teraz włożę żabę do środka. Świetnie. Mogę iść na kontrolę. Oto moje bilety. Mogę przejść? Zaraz po przeskanowaniu. Wygląda na to, że jest czysto.
Okay.
Dobra, przechodź. Witamy na pokładzie, zapraszam.
O, tu jest moje miejsce. Bagaż położę na górnej półce, żeby mi nie przeszkadzał. Jesteśmy gotowi do startu. Uff, super, że nas nie złapali. Jak się masz, mój zielony słodziaczku? Ojej, co to jest? Czyj to zwierzak? Wylądował na mojej głowie, pomocy! Hello! Dzień dobry, oto moje bilety. Jak się masz, Kesza, nic ci nie jest? Sorry, ale Kesza nigdzie nie poleci, przynajmniej nie w tym samolocie. Zwierzęta nie mogą przebywać na pokładzie. Słyszałaś? Zwierzęta nie są akceptowane. Mam pomysł.
What?
Idziemy, potrzebuję twojej pomocy. Tak jest lepiej. Witam. Poproszę o bilety. Ojej, chyba jaszczurka wyszła na spacer. Czy wszystko z panem w porządku? Tak, wszystko okej. Nie, to jest nie do zniesienia, to tak łaskocze! Co się z nim dzieje? Właśnie przypomniał sobie zabawny żart, prawda, Alex? Trudno mi w to uwierzyć. Pozwólcie, że zobaczę, co tam macie. Ha, wiedziałem! Próba wniesienia na pokład zwierzęcia. Oj, spójrzcie, co tam jest. Wynosimy się stąd to szybko. Dokąd oni poszli? Nie wiemy. Kurczę, puściłem ich. Dzień dobry, a to mój bilet. Wszystko w porządku.
Thanks.
Albo i nie wszystko. Złota rybka? Nie no, zwierzęta nie są wpuszczane na pokład. Proszę oddać mi rybę, zajmę się nią. Nie mogę uwierzyć, że muszę się rozstać z moim pytonem. On jest taki wrażliwy. Mam pomysł. Proszę mnie przepuścić, oto mój paszport. Chcę już wejść na pokład.
Okay.
Co to jest? Żadnych zwierząt na pokładzie. Nie na mojej zmianie. Oj, jak śmiesz! Przepraszam, wszystko okej, proszę przejść. O, tu jest moje miejsce. Wydaje mi się, czy coś mi syczy nad uchem. O nie, to wąż! To tylko nieszkodliwy pyton.